Wiele osób wypowiadało się na ten temat, a rząd, można powiedzieć, jak zdradzona żona, dowiaduje się ostatni i trudno nie zgodzić się z Leszkiem Millerem, bo ani premier Tusk, ani minister Skarbu Państwa, ani minister gospodarki nie wiedzieli o podpisaniu memorandum w sprawie drugiej nitki gazociągu jamalskiego. Pod dokumentem podpisy złożyli szef Gazpromu i ze strony polskiej szef Europolgazu, spółki zależnej od Skarbu Państwa. O tych szczegółach premier dowiedział się od dziennikarzy. O szczegółach Grzegorz Kępka z wydarzeń.
Jedna z wielu takich konferencji po posiedzeniach Sejmu, ale tę Donald Tusk zapamięta na dłużej.
Jeśli będę miał coś do powiedzenia na ten temat, to oczywiście będzie.
Premiera zaskoczyła informacja, że Europol Gaz, spółka zarządzająca polskim odcinkiem gazociągu jamalskiego i należąca częściowo do Polski, podpisała z Gazpromem memorandum na budowę kolejnej jego części w naszym kraju. O projekcie i polsko-rosyjskiej współpracy poinformował rano na swojej stronie rosyjski koncern gazowy.
Ja nic nie wiem.
To są wydarzenia, które wymykają się racjonalnemu rozumowi, dlatego że mogę powiedzieć jedno, że za moich czasów, kiedy ja byłem premierem, byłyby takie rzeczy niemożliwe, <clears throat> ale czasy się zmieniają.
To jest po prostu tak szokujące i tak nienormalne, że trudno jest od razu przedstawić jakieś normalne konkluzje.
W Europolgazie większościowe pakiety mają rosyjski Gazprom i podlegające Skarbowi Państwa Polskie Górnictwo Naftowe i Gazownictwo. Niewielki udział ma prywatna firma Gaz Trading, a jednak rządowe służby o tak strategicznych dla Polski planach niczego nie wiedziały.
Mamy do czynienia z takim pokazem nieudolności rządu, braku wiedzy o tym, co dzieje się w podległych spółkach, w tak ważnych inwestycjach, jakim jest bezpieczeństwo energetyczne naszego kraju.
Z propozycją budowy kolejnej części rurociągu jamalskiego w środę wystąpił prezydent Rosji.
Реализация этого проекта.
Realizacja tego projektu usunie wszelkie niepokoje naszych polskich przyjaciół.
Tak zwana druga nitka gazociągu miałaby powstać w ciągu 6 lat i biegłaby przez Polskę do Słowacji i Węgier. Reakcja ministra skarbu była nieprzychylna.
To nie jest decyzja ani Gazpromu, ani jakiegokolwiek innego obcego rządu i to my o tym będziemy decydować.
Gdy okazało się, że podlegająca mu spółka już podpisała memorandum z Gazpromem na budowę rurociągu, minister zamknął się w gabinecie z szefową PGNiG. Spółka opublikowała komunikat.
Chciałem to wyjaśnić i dzisiaj Państwu bardzo precyzyjnie powiedzieć, że nie ma takiej umowy i takiego zobowiązania inwestycyjnego, które dzisiaj zostało zawarte.
Dodatkowe zamieszanie wywołał minister spraw zagranicznych, który o rosyjskiej propozycji wypowiedział się w innym tonie niż szef resortu skarbu.
Polska jest zainteresowana tym, aby być krajem tranzytowym.
I inicjatywy gospodarcze naszych sąsiadów zawsze są z uwagą rozważane.
Choć jeszcze rano premier mówił coś innego.
Dobrze się stało, że minister Budzanowski szybko przeciął wszystkie ewentualne spekulacje na ten temat.
Słowem, prawdziwy chaos. Grzegorz Kępka, Wydarzenia.
Profesor Elżbieta Mączyńska, przypomnę, ależ się narobiło, pani profesor, na koniec tygodnia.
No ależ się narobiło, ale tutaj ja nie wiem, ile mamy czasu, ale tu jest kilka kwestii naraz w tym problemie.
5 minut na tę kwestię mamy, bo później OFE.
Po pierwsze jest kwestia przepływu informacji, jakiejś asymetrii informacyjnej, która w rządzie występuje, czyli przepływu brak.
Nie ma. Przepływu brak.
Ale ja chciałam powiedzieć, że przez 11 lat byłam sekretarzem Rady Strategii Społeczno-Gospodarczej przy Radzie Ministrów i przez kolejnych ekipach rządowych obserwowałam pogarszanie się przepływu informacji.
A widziała pani, z jakim uśmiechem Leszek Miller mówił u mnie, by tak nie było.
No, bo ja muszę przyznać panu premierowi Millerowi rację, ponieważ rzeczywiście za jego czasów, tak jak ja sobie to przypominam, był lepszy przepływ informacji. Nie było takich problemów, że trzeba było od początku wszystko wykładać, tłumaczyć.
No ale premier, ministrowie tweetują, tam wypowiadają się szybciutko, podają te informacje, a
I to jest moim zdaniem taki szerszy przejaw Polski silosowej, czyli takiej, że każdy i resort czy instytucje siedzą w swoich silosach, nie wymieniają informacji i na tym tle powstaje właśnie takie zamieszanie, które jest kompromitujące, no co tu dużo mówić, i
wydawałoby się, tak z tymi mediami są zaprzyjaźnieni. Ale kompromitujące dla premiera, dla ministra Budzanowskiego, czy dla całego rządu, czy w ogóle dla całego państwa.
dla systemu przepływu informacji w rządzie, bo to oznacza, że kolejne ekipy rządowe nie sprawdzają dokumentów, czy nie podchodzą do nich z dostateczną wnikliwością i to dokumentów, które mają wymiar międzynarodowy. No, memorandum.
Ale słyszała pani, jak minister Budzanowski spłycił to. Powiedział, nie, no takie memorandum, co to takiego, my takich dokumentów to podpisujemy setki w ciągu roku.
No tak, bo memorandum nie ma charakteru, tak jak pan minister Budzanowski powiedział, takiego bezwzględnego zobowiązania, to fakt. Tylko, ale sprawa jest głośna i dlatego to jest kolejny problem, czyli przepływ informacji, silosowość w rządzie.
Ale sprawa jest głośna i ważna.
Ja pracując w Szkole Głównej Handlowej obserwuję silosowość i dotyka nas ta silosowość, ponieważ moim zdaniem nie ma dostatecznego przepływu informacji między Ministerstwem Edukacji a Ministerstwem Nauki i Szkolnictwa Wyższego i w związku z tym absolwenci ze szkół średnich przychodzą do szkół wyższych i tutaj ponosimy tego konsekwencje, bo widać ten brak przygotowania czasami. Natomiast kolejna sprawa przy tej silosowości to jest kompletne zamieszanie, takie zamieszanie dziwne, że moim zdaniem to nie jest sprawa gospodarcza, tylko bardziej polityczna. Tu chodzi o jakieś pokazanie komuś czegoś, być może Ukrainie, ja nie wiem, bo
Rosjanie nas rozegrali bardzo ładnie. No bo widzi pani, wychodzi minister Sikorski, mówi co innego, minister Budzanowski mówi co innego, premier nie wie, co powiedzieć, Minister Piechociński, wicepremier, mówi jeszcze co innego.
No tak, no właśnie, więc tutaj ten przykład pokazuje właśnie ten brak <laughs> przepływu informacji i uzgodnień. Tak jak w dobrej rodzinie. W dobrej rodzinie mąż nie kupuje kolejnych paczek żywności po to, żeby zgniły, jeżeli uzgodni wcześniej z żoną, że ona to kupi. I tutaj nie ma takich uzgodnień.
A kto tu jest mężem, a kto żoną w tym związku?
Tu nie ma takich uzgodnień. Trudno powiedzieć, ale od tego są posiedzenia rządu.
Ostatnie we wtorek, czyli całkiem niedawno było.
Żeby właśnie tego typu informacje przepływały, więc to jest kompromitująca sprawa, jakkolwiek by na to nie patrzeć. Ale z kolei każdy z tych wypowiadających ma swoje racje, bo fakt, że ten rurociąg by przepływał przez Polskę, no to by oznaczało, że Polska, to wszystko zależy, diabeł tkwi w szczegółach.
Jak spojrzymy, tak?
Polska mogłaby zarabiać z tytułu opłat tranzytowych.
Z którego punktu?
To są tu niekiedy dość spore zarobki, ale to wszystko zależy od warunków, od ceny, od ilości i tak dalej. I taka informacja gdzieś się przewinęła przez media, że za pół roku Rosja poda jakieś szczegóły na ten temat. No to o czym my mówimy?
Tak, a najciekawsze jest to, jak prezydent Putin określił tę sprawę.
No.
To powinno uspokoić naszych polskich przyjaciół. Wręcz odwrotnie się stało.
No właśnie, więc nie jest to przyjemna sprawa.
Zostawmy, zobaczymy, jak to będzie się rozgrywało się w przyszłym tygodniu.
Nie dodaje to powagi naszemu rządowi.
Zanim doszło do zamieszania wokół kolejnego rurociągu, gazociągu, mieliśmy zamieszanie wokół otwartych funduszy emerytalnych. Zamieszanie wywołane zresztą przez same OFE, które zaproponowały, żeby świadczenia mogły być wypłacane przez nie dożywotnio, ale przez 10-15 lat. O szczegółach Łukasz Szelecki.
Za mało kasy w państwowej kasie. Rząd musi szukać pieniędzy i wiele wskazuje na to, że wie, gdzie część z nich znaleźć.
OFE to nie jest model chyba, który odpowiada naszym marzeniom.
Składka do OFE znów może się zmniejszyć. Likwidacji OFE też nie można wykluczyć.
Gdyby tego mechanizmu nie było, to dzisiaj dług publiczny byłby o mniej więcej 1/3 niższy.
Rząd decyzji jeszcze jednak nie podjął. Na razie mówi tylko o priorytetach.
Bezpieczeństwo dla emerytów, korzystny system, patrząc na uwagę też na finanse publiczne.
PiS swój pomysł już ma. Dajmy ludziom wybór, czy chcą wpłacać pieniądze do OFE, czy tylko do ZUS-u.
OFE po prostu od początku jest tak zbudowane, że jest ogromną piramidą finansową.
Niskie emerytury z OFE nie mogą jednak zaskakiwać.
Z 1000 złotych wynagrodzenia zaledwie 28 odprowadzamy do OFE, a 167 odprowadzamy do ZUS-u. Jak więc można oczekiwać, że emerytura z OFE będzie porównywalna do tej z ZUS-u?
A jeśli składka do OFE będzie jeszcze mniejsza, przyszła emerytura z funduszu też spadnie. Łukasz Szelecki, Polsat News.
Ależ kuszą te pieniądze, które do OFE są przesyłane.
No kuszą, ale też cały system obarczony jest wielkimi błędami od początku. I szkoda, że te błędy wychodzą dopiero teraz, bo teraz to jest groźniejsze, bo sprawa jest bardziej zaawansowana niż gdyby wyszły wcześniej, bo wcześniej błędy naprawia się wcześniej, się łatwiej.
A jakie to są błędy?
To są błędy, na które zwracała uwagę w swoich raportach właśnie wspomniana przeze mnie Rada Strategii Społeczno-Gospodarczej przy Radzie Ministrów. Były dwa raporty na temat funduszy emerytalnych.
No, już widzę, że nikt tego nie przeczytał.
Rada popierała ideę bezpieczeństwo w różnorodności, bo pod takim hasłem była reforma realizowana.
Mhm.
Natomiast przestrzegała, i to w paru miejscach, parokrotnie, przed tymi błędami, które wszystkie co do jednego wystąpiły właśnie w systemie OFE. Po pierwsze, błędy w systemie motywacyjnym, duże opłaty niezależne od wyników.
Za zarządzanie i tak.
Po drugie, rozrost administracyjny, wynagrodzenia kompletnie nieuzależnione od wyników.
Wynagrodzenia nieuzależnione od wyników.
Wszystko, taka asymetria, kiedy całe ryzyko spada na emeryta przyszłego, a korzyści tylko po stronie OFE.
Tylko na OFE, zarządzających.
Więc nie ma to nic wspólnego. Ja się nie zgadzam z tezą, że ktoś, kto krytykuje OFE, to krytykuje kapitalizm, bo OFE, to rozwiązanie to jest w ogóle kpina z rozwiązań rynkowych, bo jest przymus.
Ale da się naprawić to, pani profesor?
No oczywiście wszystko, co się popsuło, da się naprawić.
Czy trzeba zlikwidować?
Nie, ja uważam, że nie byłoby dobrze, gdyby OFE były zlikwidowane, bo to jest to bezpieczeństwo w różnorodności. Ale to musi być rzeczywiste bezpieczeństwo, a żeby ono było rzeczywiste, to inne muszą być szczegółowe rozwiązania dotyczące funkcjonowania. OFE tańczą tak, jak im orkiestra gra, a ta orkiestra to są właśnie przepisy. No trudno się mieć pretensje do OFE, jeśli przepisy pozwalają na takie wysokie opłaty. Co prawda w przepisach mówi się, że to jest granica górna, te 3,5%, kiedyś 7.
No ale jak ktoś daje granicę górną, to grzech byłoby z niej nie skorzystać.
7.
Pani profesor, OFE to także giełda. Zaraz do tego wątku wrócimy, tylko chciałbym, żebyśmy posłuchali jeszcze jednych wypowiedzi, które dotyczą zamieszania wokół OFE, bo to zamieszanie nie pomaga giełdzie papierów wartościowych, a to dlatego, że fundusze są bardzo ważnymi graczami na warszawskim parkiecie.
Z jednej strony płynące składki do OFE zapewniają pewien popyt. Z drugiej strony OFE są to zdecydowanie inwestorzy długoterminowi, nie podchodzący do spółek spekulacyjnie.
Tutaj brakuje ewidentnie tego motoru napędowego, czyli zakupów większych inwestorów, właśnie tych portfelowych, jakimi są OFE.
Obawy związane z OFE, z przyszłością tak dużego źródła kapitału na warszawskim rynku, w dużej mierze odpowiadają jednak za relatywnie słabsze zachowanie naszej giełdy.
No, że nasza giełda słabiej się zachowuje, tego nie trzeba dowodzić. Widać to po wykresach. Pani profesor, co powinno się stać teraz z OFE, żeby one funkcjonowały tak, jak należy i żeby później emeryci byli zadowoleni?
No, logika ekonomiczna powinna być przywrócona.
Czyli
Tam nie ma logiki ekonomicznej. Logika ekonomiczna polega na tym, że dostaje się wynagrodzenie za osiągane efekty. A gdzie tam są te efekty? Naprawdę stopa zwrotu, która jest uzyskiwana, jest dość jednak moim zdaniem kiepska. Może ona zadawala zarządzających OFE, ale jak porównamy to z efektami, które mamy w ZUS-ie, no to średnio wyedukowany ekonomicznie emeryt przyszły wyciągać musi z tego wnioski. Czyli nie ma tutaj, nie było dostatecznie silnego systemu motywacyjnego do zarządzania tymi funduszami. Oczywiście i w przepisach jest też wina, bo ten przymus inwestowania określonych kwot tylko w obligacje rządowe i tylko część na rynku kapitałowym też swoje robi.
teraz widzimy, jak to wygląda. Obligacje, jaką mają wartość i bony skarbowe, akcje spółek, depozyty oraz inne mniejsze inwestycje. Pani profesor, czy to da się naprawić w ciągu na przykład jednego roku, czy w ciągu kilku miesięcy, napisać ustawę nową, wdrożyć ją w życie i nakazać stosować?
Moim zdaniem to będzie proces, to musi być proces, bo to nie można tutaj wykonywać gwałtownych, nerwowych ruchów, bo tak jak było powiedziane, bo to rzutuje na rynek kapitałowy, to musi być kompleksowo przedstawione, ujęte, policzone, a nie w taki sposób, w jaki się przedstawia niektóre i na hura, i też straszy się tych przyszłych emerytów.
Na hura.
Tutaj pan Mordasewicz mówił, że no, OFE bierze małą, małą część stawki, wobec tego trudno, żeby wypłacały, żeby biorą małą część stawki, więc trudno, żeby wypłacały duże emerytury.
Mhm.
A powinno by się przedstawiać, ile emeryt dostanie z ZUS-u, ile dostanie z OFE. Co by było, gdyby, to zresztą w mediach była propozycja, gdyby ktoś, kto miał wybór albo być w OFE, albo być w ZUS-ie, jakie teraz są różnice przy podobnych wynagrodzeniach, który wyższą ma emeryturę.
Emeryturę, tak?
No, dzisiaj było spotkanie pana profesora Belki z uczestnikami Olimpiady Wiedzy Ekonomicznej i pan profesor Belka powiedział, że żałuje, że wybrał OFE, bo byłby bardziej usatysfakcjonowany materialnie ze swojej emerytury, gdyby wybrał ZUS. Więc czyli tutaj...
Albo gdyby sam zarządzał tymi pieniędzmi, to wtedy by był pewnie najbardziej zainteresowany.
Albo gdyby sam zarządzał tym te koszty OFE są wysokie.
Czyli podsumowując, naprawiać, a nie likwidować, jednym zdaniem, tak?
Tak, dlatego, że bezpieczeństwo w różnorodności, ale to nie może być na zasadzie takiego przymusu i takich rozwiązań szczegółowych, jakie obecnie występują.
Ma pani już dość zimy?
Zimy nie policzymy.
Ja też. Nie policzymy, spróbujemy, bo ta zima jednak, pani profesor, ta zima wystawi nam słony rachunek.
Sądzę, na pewno nie policzymy zimy.
Miasta już wydały przeznaczone na walkę ze śniegiem pieniądze i muszą sięgać po dodatkowe fundusze. Na naprawę pozrywanych linii energetycznych trzeba będzie wydać miliony. Za ogrzewanie mieszkania wiosną też trzeba będzie zapłacić więcej. Andrzej Wyrwiński opowie o szczegółach.
Dla 100 tysięcy mieszkańców Mazowsza to były wyjątkowe święta. Awaria linii średniego napięcia na wiele godzin pozbawiła ich prądu.
Niestety, no dobrze, że nie ma mrozu, bo tak to ja nie wiem, byśmy pomarzli.
Awarie wywołały mocne opady śniegu, a linie energetyczne i bez tego są w fatalnym stanie.
Są odcinki, które budowali jeszcze Niemcy w czasie okupacji i my je modernizujemy, ale żeby zmodernizować sieci w Polsce, trzeba by było wydać jakieś 30 miliardów złotych.
Na szczęście na odśnieżanie dróg i chodników tak dużych pieniędzy już nie trzeba. Ale i tak w Warszawie wydano już wszystko z 72 milionów złotych zaplanowanych na walkę z zimą. W Łodzi też trzeba było sięgnąć po dodatkowe fundusze.
Wszelkie założenia w ogóle dają termin 30 marca jako termin rozliczenia zimy i zbilansowania zimy.
Zdziwić się mogą ci, którzy czekają na rozliczenie kosztów ogrzewania domu. Jak policzyli analitycy Home Broker, za ogrzanie 50-metrowego mieszkania w wielkiej płycie zapłacimy w tym roku 2,5 tysiąca złotych, czyli prawie 380 złotych więcej niż w poprzednim sezonie grzewczym.
W samym marcu tego roku potrzebowaliśmy mniej więcej o połowę więcej ciepła do ogrzania nieruchomości niż w marcu zeszłego roku.
A jak w domu jest już ciepło, to nie bardzo ma się ochotę wychodzić.
Żeby ta pogoda była.
Wzdychają restauratorzy. O tej porze co roku kusili klientów rozstawianymi na zewnątrz ogródkami.
Ludziom nie chce się wychodzić. Jest zimno, jest śnieg, jest chlapa i oni zdecydowanie wolą zostać w domu.
W domu nie mogą za to usiedzieć rolnicy, oni najchętniej ruszyliby już z pracami w polu. Tyle, że nie bardzo da się zaorać lodowisko.
Już powinien wejść, już miesiąc temu powinien wejść, bo to do marca, 1 marca i wtedy pan wchodzi na pole. Gdzie pan wejdzie?
Na place budów nie mogą za to wrócić budowlańcy. W efekcie bezrobocie wiosną zamiast spadać, może dalej rosnąć.
Ruszały prace w rolnictwie, ruszały prace w budownictwie, zatem to bezrobocie spadało. Tutaj, w tym przypadku, w marcu nie będziemy widzieli tego czynnika.
Ekonomiści jednak uspokajają, choć zima jest ostra, to jej wpływ na polską gospodarkę będzie raczej łagodny. Więcej powodów do narzekań mają Francuzi i Anglicy. Z powodu ataku zimy ich gospodarki mogą wpaść w już trzecią od rozpoczęcia kryzysu recesję. Andrzej Wyrwiński, Polsat Biznes.
A wie pani profesor, kiedy pierwszy śnieg spadł?
W tym sezonie?
Mhm.
Nie pamiętam.
W październiku zeszłego roku.
No w październiku, ale proszę sobie przypomnieć, jaką...
Październik, listopad, grudzień, styczeń, luty, marzec, kwiecień.
Ale nie. W żadnym przypadku nie może pan liczyć. Moim zdaniem ta informacja była tendencyjna. To nie jest tak, jak to jest.
Powiem to Andrzejowi.
Znaczy pozostaję przy swojej opinii, że zimy nie policzymy. A czy w tym sezonie były takie mrozy jak w poprzednich sezonach 30-40 stopniowe?
Nie było.
Czy tak długo śnieg się utrzymywał na ulicach? I czy były takie zawieje jak zamiecie jak 2-3 lata temu?
Oj, ja pamiętam ostatnio taką zawieję, że ho, ho.
Kiedy ostatnio? W tym sezonie? No, to były incydentalne dosłownie, przynajmniej tutaj na Mazowszu, ale też inne regiony też nie tak bardzo ucierpiały. Czyli no my musimy się przyzwyczaić, że zima jest zimą, chwalić Boga, że ona jest.
Pani profesor, 7 miesięcy zimy, 7 miesięcy zimy.
Jakie 7 miesięcy?
Jak zobaczyłem pierwszy śnieg, od tego momentu jest zima i trwa, i trwa, i się...
Ale nie ma przez cały czas śniegu. Proszę zobaczyć, jak fantastyczne jest to, że mamy 4 pory roku. One co prawda się zaczynają upodobniać.
Aha, a wiosna gdzie? Pani profesor, gdzie jest wiosna?
Ktoś kiedyś powiedział, Ktoś kiedyś żartobliwie powiedział, że wiosna nie jest taka głupia, przyjdzie jak się ociepli.
Zaraz będziemy mieli lato i po wiośnie.
Więc, czyli tutaj...
Podobno w przyszłym tygodniu.
No właśnie i wtedy, ale dzięki temu, że jest zima, mamy specjalne rynki, specjalne produkty, czego na przykład nie ma na Hawajach. Ja jestem osobiście, byłabym bardzo zmartwiona, gdybyśmy nasz klimat się przekształcił z 4 pór roku na 2 jakieś takie niewiadome.
Pani profesor, to co będzie z naszą gospodarką? No bo z tym bezrobociem zazwyczaj spadało, chociaż ono nie rośnie tak szybko, jak niektórzy straszyli. Będzie rosło dalej, czy już tak jesteśmy na granicy wyhamowania?
Nie no, te najgorsze miesiące było tu też powiedziane i słusznie, że co prawda ta zima troszeczkę opóźnia rozwiązywanie problemów bezrobocia, łagodzenie bezrobocia, bo roboty rolne są opóźnione, prace w budownictwie nie mogą być w takim tempie realizowane, ale za to ciepła była jednak i jesień i dłużej mogły być realizowane i wczesna zima też była łagodna.
Mhm.
Także tak trzeba to liczyć kompleksowo, a nie ola Boga, mamy zimę jeszcze w marcu. Jeszcze kwiecień, plecień to przeplata, już mądrzejsi od nas i dawno powiedzieli, trochę zimy, trochę lata. I nie ma w tym absolutnie nic nadzwyczajnego. I za chwilę jestem przekonana, takie są zresztą prognozy, że będzie lato.
No musi być, bo kiedy, jak nie za chwilę. Pani profesor, pierwszy kwartał nam się skończył, zimowy. Jaki będzie wzrost, mam nadzieję, wzrost PKB? Będzie w tym pierwszym kwartale?
No, prognozy są takie różne właściwie, od ponad 1% do 2% na cały rok. A ten kwartał pierwszy jest zawsze bardzo taki problematyczny, zwłaszcza jak są niekorzystne warunki klimatyczne, więc
Małgorzata Krzysztoszek z Lewiatana powiedziała kilka dni temu u nas, że ona się obawia, że będzie w okolicach zera albo gorzej.
o recesję.
Ja uważam, że recesji, znaczy spadku PKB nie będzie w tym kwartale.
Że jednak tam będzie 0, ale 0, 1, 2.
No niewielki będzie, dlatego że to jest trudny okres, to jest w ogóle najtrudniejszy okres. W styczniu handel ma bardzo niedobry czas.
No tak, po świętach nikt nie ma pieniędzy, żeby wydawać.
Pierwszy kwartał jest taki, no...
Czyli w okolicach zera, połowy, 1% jak?
Dlaczego mnie pan znowu naciąga na prognozy?
No to tak na podsumowanie zostało nam 30 sekund.
Prognozy to jest takie strzelanie z sufitu, to nie jest poważne. Natomiast można powiedzieć, że nie jest tak istotne, jak będzie pierwszy kwartał, to znacznie bardziej istotne, jak się ukształtuje cały rok, bo kwartał jest obarczony tymi wadami sezonowości, właśnie
To cały rok, pani profesor.
wahaniami.
Jeden czy dwa? Czy gdzieś po środku?
No, gdzieś po środku prawdopodobnie będzie.
Profesor Elżbieta Mączyńska, Polskie Towarzystwo Ekonomiczne. Dziękuję serdecznie, pani profesor.
Dziękuję bardzo.
Wszystkich widzów zainteresowanych naszym programem zapraszam także na stronę www.aletydzień.pl. Do zobaczenia. Ernest Bodziuch.